Więc jeszcze nie znalazłem, ale kto wie, może tu, może teraz, może właśnie w tym momencie kogoś za chwilę poznam po prostu. Drugą połówkę swoją. Kto wie, kto wie.
Okej, to u mnie czy u ciebie? Co, Marek? U mnie czy u ciebie?
<laughs> No, może być i u mnie, i u ciebie.
<laughs> No, no, no to...
Oczywiście. Tylko że ja teraz nie mam akurat e, czasu, bo po tej imprezie e, kładę się spać, a tak naprawdę, jeżeli chodzi o następny tydzień, to troszeczkę mam e, przyblokowany, bo mam swoje sprawy, a potem w następnym tygodniu z kolei e, mam zakupy też w planie z kolegami i potem na koniec, z tego co wiem, to już mam bardzo napięty kalendarz i potem już się kończy light, tylko zaczyna się ciężka praca, także próbuj, próbuj.
Tak? Aha. Aha. No tak. A, no tak.
Ciężko mi coś tobie tutaj obiecać.
Okej, ale dziękuję. Trzymam za słowo. Trzymam za słowo, że kiedyś będzie mi dane. Będzie mi dane i że uda nam się jakoś yy, um, no, zgłębić, pogłębić yy, yy, znajomość.
Mhm. No tak, zgłębić, zgłębić, okej, tak. Mhm.
Yy.
Tylko ty zgłębisz tą znajomość, okej? Ja nie. <clears throat> Jesteś gotowa na bal?
Aha.
Tylko pamiętaj, że błyszczek zniknie przed dwunastą.
Aha.
Także pilnuj się. No, no, no.
Mm.
Nie, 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 nie robimy rybki, nie robimy rybki, nie robimy rybki!
Przyjdź na następny pokaz, który odbędzie się jesienią w Soho.
Aha, aha.
Pokażę ci wszystko w zasadzie, co będziesz chciał zobaczyć.
Aha, no.
Pokażę ci moje biuro. Także zobaczymy wtedy.